Czy kiedykolwiek czułeś, że coś cię obserwuje na drodze? Nie samochód, nie ma ludzi. Coś wciąż naprawił, wpatrując się w ciebie, w ciszy świtu, z silnikiem chrapiącym nisko i mgłą liżącą asfalt, świat wydaje się pochylać w innym wymiarze. Właśnie wtedy czas spowalnia i strach szeptów. Ta historia została opowiedziana przez kierowcę, który przysięgał, nigdy nie jeździł w nocy. Nie był łatwo się bać, miał ponad 20 lat w drodze, już widział wszystko, wypadek, rozbój, zwierzę w lesie. Ale to, co zobaczył w tej krzywej, nie było tego na tym świecie. Było tam, nieruchome, siedzące na szczycie znaku. I co najbardziej go prześladowało, to właśnie zrobiła, kiedy próbował ją zignorować. Czy słyszałeś o przeklętych drogach? Punkty, w których powtarza się czas, głosy echo znikąd, a liczby zawsze pojawiają się w tym samym miejscu? Może już przeszedłeś przez jeden z nich nieświadomie, ale są ludzie, którzy czują, to widzi. Albo to przyciąga to, czego nie powinno. To nie jest tylko kolejna przerażająca opowieść. To jest ostrzeżenie, rekord, wybuch. A może, kto wie, prośba o pomoc. Ponieważ od tamtej nocy ciężarówka mówi, że się pojawi, bez względu na to, dokąd zmierza. Czytając tę historię, możesz poczuć chłód, obecność obok ciebie lub cień przechodzący przez okno. Nie bądź zaniepokojony. Już, ale jeśli miałeś dziwne sny na drodze, jeśli widziałeś coś, w czym nie powinno być nic, więc może ta historia też o tobie i ostatecznie, kiedy wszystko zostanie ujawnione, zrozumiesz, dlaczego ona wciąż siedzi, czeka. Jeśli masz odwagę, podziel się komentarzami, co tam widziałeś, albo co myślisz, że widziałeś i przygotuj się. Światła mogą się nie powieść, ale ona nigdy nie znika. To miała być kolejna dostawa. Wnętrze Minas, Dawn of Monday, pusta droga, reflektory przecinające boisko. Jonas, kierowca ciężarówki przez 23 lata, ufał własnej intuicji bardziej niż w GPS. I tego dnia coś sprawiło, że pochylił się po lewej stronie, w czasie przestoju, sygnalizowanym przez zardzewiałe ciasto pokryte winoroślami. To nie był pierwszy raz, kiedy tam był, ale to było lata temu. Ziemia wkrada się pod oponami, jakby droga miała kości, a wiatr dziwnie przybył o ciężarówkę nawet w linii prostej. Myślał, że jest sam, dopóki nie zobaczysz. Do przodu, na długo przed krzywą, na talerzu uwagi niebezpieczna krzywa. To nie był ptak, nawet gałąź. To była osoba. Posiedzenie. Z krzyżowymi nogami, jakby to nic nie dbało.
Postać była cienka, smukła, nieruchoma jako posąg, ale to żyło. Jonas zdjął stopę z akceleratora. Poczuł, że silnik zawodzi nawet bez powodu. Droga uciszona. Próbował udawać, że nie widział. Głowa, pomyślał. Poczuł tylko, że przechodził pod znakiem. Waga! Rodzaj nacisku na klatkę piersiową, jakby spadła zbytnio i brakowało powietrza. Radio CB emitowało suchy pisk, a następnie niski śmiech. Ktoś wyszeptał, ty też to widziałeś, prawda? Jonas odwrócił guzik, ale słyszał tylko statik. I ten śmiech to wydawało się być w kabinie. 3 kilometry później zatrzymał się. Musiałem oddychać. Jego ręka ogolała się nad kierownicą. Zapalił papierosa, spojrzał na lusterko wsteczne. Oczywiście droga była pusta, ale w lustrze drzwi pasażerskich przez sekundę przysięgał, że widać bladą postać idącą po ramieniu. Kiedy tak się stało, nic nie było. Nic, oprócz zapachu, ale ten silny zapach mokrej ziemi i spalonych włosów zaatakował kabinę. Na następnym przystanku, na odizolowanym poście, Jonas skomentował alto z innym ciężarówki. Starszy facet przełknął się na sucho, zostawił szklankę kawy przy kasie. Czy dostałeś 43 odchylenie krzywej? Jonas potwierdził głową. Mężczyzna nie odpowiedział. Po prostu odwrócił twarz i wyszeptał do siebie jeszcze jeden. I wyszedł, jakbym bał się, że będzie słyszany przez coś, co wciąż tam było. Tej nocy szepty w radiu trwały. Słowa wycięte, imiona, których nie rozpoznał. Czasami tylko żal, jak kobieta płacząca w oddali, ale tak blisko, że można było poczuć ciepło jej oddechu na karku. I za każdym razem, gdy próbowałem się rozłączyć, radio ponownie przeczytają. To było tak, jakby sama droga chciała z nim rozmawiać. Kiedy postanowił spać podczas jazdy, zegar zatrzymał się o 3:12. W tym samym czasie silnik rozłączył się sam. Radio ucichło i wszystko zostało zamrożone. Nawet wiatr już się nie poruszył, a potem pojawił się hałas, lekki zarysowanie na suficie. Coś lub ktoś przeszedł powoli nad kabiną. Metalowy dźwięk, jak cienkie paznokcie zeskrobujące zardzewiały nadwozie. Jonas się nie poruszył. To nawet nie wygrało, a potem ostatni strach nocy, suchy, pobity na przedniej szybie.
To nie było zwierzę, ani kamień, to była ręka, cienkie, białe, jakby wykonane z wosku. To było przez sekundę. Potem zniknęło, ale pozostawiło coś napisanego, zamazane przez parę bak. Jonas usunął to, co zobaczył swoim płaszczem, ale szkło było suche i zimno. Pochodzi z wnętrza ciężarówki. Następnego dnia Jonas obudził się ze słońcem już wysokim, ale zegar wciąż miał 3H12. Bateria ciężarówki była dobra. Silnik wziął ją pierwszy. Ale radio emitowało teraz ciągły szum, jakby ktoś wziął głęboki oddech bez uwalniania powietrza. Próbował zignorować. Kontynuował podróż, ale z czasem coś było nie tak. Godziny nie minęły. Niebo zawsze wydawało się takie samo, a poczucie obserwacji nie opuściło tego. Postanowił odwrócić trasę i iść prosto do domu. Tylko, nie zdając sobie z tego sprawy, znów był w tym samym odcinku poprzedniej nocy. Krzywa, talerz, siedzista postać. Jonas hamował wszystko, to nie może być przypadek. Droga wydawała się z nim bawić lub test. Tym razem postać zmieniła twarz. Powoli. I nawet wiele metrów dalej był pewien. Uśmiechała się, blada, z pleców i czarnymi oczami, jak studzienki. Stworzenie miało uśmiech, który nie należał do ludzkiej twarzy. Było zbyt szerokie. A kiedy Jonas mrugnął, nie była już na znaku. Ale tak na poboczu drogi, na stojąco, twarzą do niego, wciąż się uśmiecha, a potem bez pośpiechu wskazywał na ciężarówkę. Próbował odwrócić, ale dźwignia złapała, ciężarówka zmarła, a radio szepnęło ponownie, wybrała cię. Desperacja ścisnęła klatkę piersiową Jonasa jak pasek. Opuścił ciężarówkę i pobiegł drogą, natknął się na kamienie, poślizgając się na ziemi. Patrząc wstecz, nic. Ani ciężarówka, ani talerz. To były tylko chwasty i cisza. Upadł na kolana, dysząc, wąchając rdzę i stopioną świecę. Kiedy wstał, był na stanowisku. Taki sam jak poprzednio. Z tym samym starym ciężarówki, obserwując go z daleka w ciszy. Nie powinieneś wrócić, powiedział mężczyzna, tym razem wpatrując się w Jonasa z łzami. Pojawia się tylko tym, którzy minęli krzywą 43 i wyszła.
Jonas próbował zrozumieć, ale stary mężczyzna po prostu wyjął coś z kieszeni. Zdjęcie. Żółtawy, wyblakły. To był stary obraz innego kierowcy. I w tle, prawie niewidocznym, ta sama postać siedząca na talerzu. To był mój brat. Zniknął w 87 roku. Nigdy nie znaleźli ciała. Legenda zaczyna nabierać kształtu. Mówi się, że krzywa 43 była tam, gdzie kilkadziesiąt lat temu kobieta zmarła, czekając na pomoc przez kierowcę, który odmówił jej pomocy. Od tego czasu pojawia się dla samotnych kierowców. Zawsze siedzisz, zawsze w ciszy, aż do tego nie staną. A kiedy to się stanie, droga podwaja się, czas wymazuje się i nigdy nie wracają w ten sam sposób. Jonas słuchał tego z owiniętym żołądkiem. Próbował się śmiać, powiedz, że to tylko wyobraźnia. Ale kiedy wrócił do ciężarówki, w lusterku wstecznym było coś wiszącego. Czerwona, brudna wstążka, którego nigdy nie widział. Na koniec mały drewno rzeźbiony krzyż. W środku jej trzech listów nie wiedział, ale starzec wiedział, to jej pieczęć, teraz wie, kim jesteś. Od tego dnia wszystko zaczęło się zmieniać. Nie tylko na drodze, ale w życiu Jonasa. Jego radio w domu nazywało się Sam o 3:12. Pies zatrzymał się przed drzwiami, warcząc za niczym i każdej nocy w tym samym koszmarze jechał, a ona tam była, siedząc na talerzu, czekanie, zawsze czekam. Tygodnie ciągnęły się jako gęste cienie na temat rutyny Jonasza. Próbował wrócić do pracy, podążać za jego życiem. Ale wszystko, co kiedyś wydawało się powszechne, było teraz zaimpregnowane złym samopoczuciem, które nie zostało wyjaśnione. Lustra zaczęły głosić kawałki. Odzwierciedlali coś, czego nie było. Siluet siedząca zawsze w tle, w jakimś kącie pokoju lub korytarzu. Kiedy odwrócił się, oczywiście nie było nic, ale refleksja to nigdy nie kłamało. W trzecim tygodniu żona Jonasa go opuściła. Powiedział, że nie był już taki sam, który mówił sam w nocy, która spacerowała po domu z zamkniętymi oczami, powtarzając to samo imię, imię, której nie pamiętała. Właśnie powiedziałem, że to brzmiało suche, stary, jakby pochodziło z innego czasu. Jonas nic nie pamiętał, ale w głębi duszy poczułem, że to nie była zapomnienie, to była pozwolenie. Nie powinien pamiętać. Każdego ranka radio CB wziął sygnał w pomieszczeniu. Nawet nie wiedział, że to możliwe. Dźwięk obudził się z Jonasem. Szeptany kobiecy głos powiedział tylko: w krzywej 43. On też pobiegł.
A potem płacz. Długie, bolesne, prawie dziecinne. Ten płacz sprawił, że drżał w środku. Nie ze strachu, ale ze wstydu. Jakby było coś, co powinien zapłacić. Jakby uciekł i zostawił kogoś za sobą. Zmęczony ukrywaniem się, Jonas postanowił tam wrócić. Musiałem to znowu zobaczyć. Musiałem zrozumieć. Przygotował się jako kto idzie na wojnę. Gruba sól w kieszeni, krucyfiks w klatce piersiowej, Biblia na panelu. Podjął drogę o zmierzchu, a niebo barwiło się chorobliwą czerwienią, która nie należała do zachodu słońca. Drzewa wyglądały zakrzywione, jakby szeptanie tajemnicze, i wiatr wysadził się w powietrze. Gdy zbliżył się do krzywej 43, wszystko zaciemniło. To nie była jeszcze noc, ale niebo zamknęło się, jakby pogoda została rozdarta. Silnik zawiódł przez 3 sekundy, wystarczająco długo, żeby usłyszał coś skroba pod ciężarówką, jakby coś tam trzymało. Pazur, ramię, albo gorzej, ciągłe ciało. Jonas zatrzymał się, ale to nie spadło. Byłem zmęczony, widząc bezsensowne rzeczy. Dopiero teraz. Wszystko miałoby sens za dużo. Była tam, siedząc jak zawsze. Ale coś było inne. Trzymała coś na kolanach, stary hełm i na ramionach zużyta skórzana kurtka z haftem z tyłu. Jonas wiedział, że haft to było od kierowcy ciężarówki, którego widział lata temu. Kolega, rywala drogi, który zniknął bez szlaku. A teraz ten nawiedził twoje ubrania, jako ostrzeżenie, jak trofeum. Kiedy reflektory całkowicie je zapaliły, postać wzrosła. Powoli. I po raz pierwszy Jonas widziała, jak jej stopy nie dotykają podłogi. Unosił się. Bez pośpiechu zbliżył się do torów przed ciężarówką. Próbował się odwrócić. Skrzynia biegła. Próbowałem honku, cisza. A potem uniosła rękę, znowu wskazał, ale nie dla niego, dla siedzenia pasażera, które kilka sekund wcześniej było puste. Siedząc tam, brudny z oczami do tyłu i uśmiechem identyczny z nią. Brakowało kierowcy ciężarówki. Powoli odwrócił twarz, jak lalka woskowa i powiedział: ty też będziesz. Jonas krzyknął, ale dźwięk nie wyszedł i po raz pierwszy płakałem, ponieważ rozumiesz, ta droga nie była sposobem. To była pułapka. I w końcu został złapany. Kiedy się obudził, był na tylnym siedzeniu własnej ciężarówki. Sam.
Droga przed nami wydawała się nieograniczona, jakby była rozciągnięta przez niewidzialne ręce. Niebo było zielonkawo, szary, bez słońca, bez gwiazd, bez czasu. Radio było wyłączone, ale usłyszał pomruki, nie od wewnątrz, ale od dołu, jakby coś utknęło między podłogą a asfaltem. Szepnięcie. Twoje imię. Jonas opuścił ciężarówkę jako ten, który opuszcza ciało. Nogi ledwo zareagowały. Wokół była gęsta mgła, która wąchała mokre, stare ubrania i kwiaty na cmentarzu. Szedł, nie wiedząc gdzie. Właśnie podążyłem za reflektorami, teraz wymazane, jakby były jedyną prawdziwą rzeczą w tym zniekształconym świecie. A potem zobaczyłem ten sam płytka krzywej, ale leżąc na podłodze krzywych, zardzewiałych i z czymś napisanym do noża, każda droga ma swoją cenę. W pobliżu utknąłem między drzewami, domem, małe, z drewna okna pokryte szmatami. Nie można było powiedzieć, czy zostało porzucone lub czekane. Sam zasięg drzwi. Jonas wszedł. Zapach był taki sam jak kabina tej nocy. Spalone włosy i wosk. W centrum pokoju bujany krzesło i w nim figura, mniejszy teraz. Jakby miażdżenie z czasem, ale wciąż z tym uśmiechem, który wydawał się podzielony z samym diabłem. Nie przeprowadziła się, ale dom tak. Ściany pulsowały, jakby oddychały, a ziemia wkrada się z tempem kroków. Jonas rozejrzał się. Na ścianach dziesiątki starych zdjęć, wszystkie zabrane na drogę, wszystko z kierowcami i w ogóle była w tle. Zawsze siedząc na planszy, zawsze czekam. Nawet na zdjęciach lat 50., 40., 20., jakby nigdy nie żyła lub nigdy nie umarł. W rogu pokoju dotknął się rekordy. Zapyszona, melancholijna piosenka, która mówiła o oczekiwaniu na kogoś, kto nigdy nie wraca i z każdą nutą kobieta zdawała się starzeć. Ciało zatonęło się, jego oczy wyschły, ale uśmiech pozostał. A kiedy piosenka się skończy, powiedziała jedno słowo: zostawać, a potem wskazałem na okno. Jonas odwrócił się. Na zewnątrz dziesiątki ciężarówek, cała stare, zakurzone, pokryte liśćmi, jakby nigdy nie wyjechali, a w każdym ktoś siedzący w kabinie, nieruchomość, otwarte oczy, jakby wspierali wieczność. I widząc to, Jonas zrozumiał, nie zniknął, nigdy nie odszedł. Utknęli, czekanie.
Jak ona. Próbowałem biec, ale ciało nie reaguje jak wcześniej. To było ciężkie, jakby mieszali się z powietrzem, z miejscem. Podłoga go pociągnęła, głosy go wezwały, a potem zobaczył jego własne odbicie w pękniętym lustrze. Jego oczy były teraz czarne, bez dna, jak jej, a uśmiech był tam. Nawet nieumyślnie uśmiechnął się. Pusty śmiech, bezduszny. Jonas! Krzyknął. Ale właśnie w środku, ponieważ na zewnątrz po prostu usiadł. Na starych krzesłach pokoju. Postać przed nim zniknęła jako mgła, a na jej miejscu, na płycie krzywej pojawiła się nowa postać. Posiedzenie, czekanie, z kurtką Jonasa, czapką Jonasa, a teraz cisza Jonasa. W końcu droga miała jeszcze jednego opiekuna. Mówią, że niektóre krzywe nie ma na mapie, są na duszy. Krzywa 43 jest jednym z nich. Punkt, w którym świat rzeczywisty rozpada się jak mokra rola. Tam, gdzie czas kapie z ciała i wszystko, co czujesz, to nieobecność. Nikt nie mówi o tym na słupkach, na radiotelefonach, kółkach ciężarówki, ale oczy potępiają. Kiedy ktoś wspomina o tym regionie, zawsze jest cisza. Ciężki. Jakby wszyscy wiedzieli, że ktoś nigdy nie wrócił. Jonas jest teraz kolejnym cieniem na tej drodze. Ale czasami w zarania grubej mgły niektórzy przysięgają, że widzą tam ciężarówkę bez kierowcy. Tylko światło wewnętrzne zapaliło się i postać siedząca na talerzu. Sam. A może czekam. A ci, którzy spieszą się, czują ten sam dreszcz w kręgosłupie, ponieważ niebezpieczeństwo nie zawsze jest w tym ruchu. Czasami najstraszniejsze pozostaje nieruchome, patrząc. Czy byłeś kiedyś przy takiej drodze? Jeden z tych, który wydaje się dłuższy niż powinien. Gdzie radio chia, a zegar nalega na blokowanie o 3:12. Być może nie zauważyłeś, ale ona uświadomiła sobie. A teraz wiesz o tym. A kiedy wie, może wrócić. Możesz usiąść obok siebie lub pojawiaj się w lusterku wstecznym. To tylko kwestia czasu, ponieważ czas tam nie jest linią, to jest okrąg. I każde koło zamyka się, każda obietnica niespełniona, każdy stłumiony krzyk, cała pomoc odmówiono. Z powrotem, tędy i owędy. Niektórzy nazywają to klątwą, inni sprawiedliwość. Ale droga nie dba o nazwy, ona tylko oskarża i płacisz. Nie zawsze z krwią, czasami z obecnością, z ciszą, z wiecznością. Jeśli słyszałeś coś podobnego, udostępnij komentarze. Jeśli masz odwagę, a jeśli chcesz nadal słuchać historii, które mogą, być może są zbyt realne, śledź kanał, aktywuj powiadomienia.
Nigdy nie wiadomo, kiedy następnym razem wybierzesz drogę i usłyszysz głos, którego nie powinien tam nie być. Lub zobacz figurę, siedząc na talerzu. Czekam na ciebie.